Szanowni Państwo, przyjdzie jeszcze moment na formalne podsumowanie tej kadencji, ale korzystając z tego momentu uroczystego przekazania insygniów rektorskich, chciałbym przekazać Państwu kilka refleksji. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rozpoczynałem pracę w tej sali, w Senacie, jako prorektor do spraw studenckich, nie przypuszczałem, że w roku dwa tysiące dwudziestym będę ciągle członkiem tego gremium, a co więcej, będę mu przewodniczył. Wtedy, to bardzo dawne czasy, część z Państwa, szczególnie nasi studenccy senatorowie, nie tylko, że nie byli jeszcze na świecie, ale nawet Państwa rodzice nie planowali jeszcze swoich studiów. Rozpoczynając tę kadencję, podczas inauguracji roku akademickiego mówiłem, że to było w dwa tysiące piątym roku, nie przypuszczałem, że tak wiele razy i tak głęboko będzie zmieniana ustawa o szkolnictwie wyższym. Stąd e, planowaliśmy na tę kadencję zmiany w strategii uczelni, przygotowanie tej strategii, przygotowanie zmian w statucie dostosowującym go do ówcześnie obowiązującego prawa. Planowaliśmy przywrócenie egzaminu wstępnego na studia licencjackie, wzmocnienie współpracy z przedsiębiorcami, doskonalenie współpracy z absolwentami. Znaczącą część tych przedsięwzięć zrealizowaliśmy dzięki wspaniałej współpracy z zespołem prorektorów, dziekanów, kanclerzem. Niestety i zespołami, którymi te, te osoby kierują. Niestety nie przewidzieliśmy tego, że parlament uchwali całkiem nową ustawę o szkolnictwie wyższym, w związku z czym musieliśmy przez prawie pół kadencji dostosowywać przepisy wewnętrzne uczelni i struktury uczelni do nowego prawa. Nie udało nam się też przewidzieć pandemii, co spowodowało, że przez końcówkę kadencji zajmujemy się doskonaleniem naszych umiejętności jako uczelni prowadzenia nauczania zdalnego i organizowania tego kształcenia na odległość. Dziękuję wszystkim, z którymi miałem okazję współpracować w tej kadencji. Dziękuję też Radzie Uczelni za wspomaganie nas w końcówce tej kadencji. Była to istotna rola nowego organu uczelni. A nowym władzom pod przewodnictwem pana rektora Wachowiaka życzę realizacji wszystkich zamierzeń.
I przekazuję berło. Reszta insygniów jest do dyspozycji pana rektora.
Dziękuję bardzo, panie rektorze. Proszę państwa, bardzo mi jest miło. Ja chciałem podziękować panu rektorowi za dziewiętnastoletnią współpracę od roku dwa tysiące pierwszego jeszcze jako dyrektor administracyjny i przez te dziewiętnaście lat uważam, że współpraca z panem rektorem jest idealna i to jest najlepszy szef, jakiego mogę sobie tylko wyobrazić i liczę na dalszą współpracę. Ja chciałem, proszę Państwa, podziękować całej społeczności akademickiej S G H za bardzo duże zaufanie, ale z drugiej strony wiem, że to ciąży nade mną bardzo duża odpowiedzialność, żeby przez cztery lata poprowadzić naszą uczelnię, naszą alma mater jak najlepiej. Oczywiście liczę na wszystkich Państwa, na całą społeczność, na wsparcie. Tak jak mówiłem, wspólna S G H to jest, proszę Państwa, najważniejsza rzecz. Chciałem podziękować Senatowi za to, że zaopiniował pozytywnie moją kandydaturę Radzie Uczelni. Również chciałem podziękować pani profesor Marzenie Weresy, Weresie. Dziękuję za bardzo dobrą współpracę w czasie kampanii wyborczej. Bardzo uważam, dobrze rozmawialiśmy o przyszłości naszej uczelni i liczę, pani dziekan, na współpracę. Inaczej sobie nie wyobrażam. Jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie. Obiecuję, że nie zawiodę tego zaufania i że wspólnie będziemy mogli dużo zrobić dla naszej alma mater. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu za uczestnictwo w tej części naszego spotkania i zapraszam do przełączania z powrotem na Teamsy, abyśmy mogli kontynuować posiedzenie Senatu. Do zobaczenia za chwilę.